trzydziestego czerwca. Żywot Dziewicy Orleańskiej, czyli błogosławionej, już świętej Joanny d'Arc. Żyła około roku pańskiego tysiąc czterysta dwunastego. Błogosławiona Joanna d'Arc przyszła na świat w roku tysiąc czterysta dwunastym w uroczystość Trzech Króli, w małej wiosce Domremy, na wschodnim pograniczu Francji, z rodziców Jakuba i Izabelli. Lata dziecięce i pierwsza młodość Joanny upłynęły jej tak, jak innym wiejskim dzieciom owego czasu. Matka nauczyła ją pacierza i początków katechizmu, a wprawiała do pobożności i pracowitości własnym przykładem. Jej dalszym wykształceniem religijnym zajął się proboszcz miejscowy, który w czasie nauki oprócz wielu rzeczy z Pisma Świętego i z żywotów świętych pańskich, także czasem opowiadał różne zdarzenia z historii Francji, na przykład o królu Ludwiku i o jego wyprawach do Ziemi Świętej. Wszystko to zapisywało się głęboko w sercu dziewczęcia, rozpalało w niej miłość ku Bogu, a zarazem wytwarzało miłość ojczyzny. Wcześnie zapaławszy gorącym nabożeństwem do Matki Boskiej, wkrótce także wielką cześć okazywała Najświętszemu Sakramentowi. Od czasu pierwszej Komunii Świętej przystępowała często do świętych sakramentów, a zwyczaj ten zachowała do końca krótkiego życia swego. Joanna była pracowitą i biegłą w robotach domowych. Od swoich rówieśniczek odznaczała się tylko większą pobożnością i tkliwością serca. Co do tego nie miała żadnej równej w parafii, jak świadczył jej proboszcz, a lepszej od niej w życiu nie widział. Nie dziw, że takiej córki zazdrościli rodzicom sąsiedzi. W trzynastym roku życia ta niewinna wiejska dzieweczka zaczęła doznawać nadzwyczajnych łask bożych i ku swemu zdziwieniu dowiedziała się, że ją Pan Bóg do wielkich rzeczy powołał. Miewała bowiem widzenia, w których święty Michał, otoczony grupą aniołów i wielką światłością, polecał jej, żeby zawsze była pobożną i dobrze się prowadziła, mówił o litości Pana Boga nad Francją i dodawał, że ją Stwórca świata wybrał za narzędzie swego miłosierdzia. Pod wpływem tych widzeń Joanna wkrótce złożyła ślub czystości, a później zastanawiała się, jak wypełnić polecenia świętego Michała, który jej nieraz powiedział: Joanno, musisz opuścić swą wioskę i pójść do Francji na pomoc królewiczowi. Polecenia te napełniały ją strachem, przeto wymawiała się, że nie potrafi tego uczynić, że jest biedną dziewczyną nie umiejącą nawet konia dosiąść i nim kierować nie potrafi, a cóż dopiero wojnę prowadzić. Atoli głos odpowiadał, nic nie szkodzi, pójdziesz. Żeby zrozumieć, jak dziwne, a zarazem do wykonania trudne było to polecenie, trzeba wiedzieć, że w czasach, w których żyła Joanna, bardzo wielkie klęski spadły na Francję. Oto w roku tysiąc czterysta dwudziestym drugim dwóch książąt rościło sobie prawo do tronu francuskiego, jeden z linii Walezyuszów, Karol siódmy, a drugi panujący wówczas w Anglii Henryk szósty, tylko ożeniony z królewną francuską. Anglicy wkroczyli do Francji z licznym wojskiem dla popierania swego pretendenta, czyli osobę roszczącą sobie prawo do czegoś, i wypędziwszy prawowitego króla ze stolicy, przez lat siedem pustoszyli kraj ogniem i mieczem. W ten sposób powstały dwa wrogie stronnictwa, które zaprzysięgły sobie walczyć ze sobą do ostatniej kropli krwi.
Do najeźdźców przyłączyła się mniej uczciwa i mniej patriotyczna część społeczeństwa. Przytem dezerterzy, zbiegi z wojska, z obozów, wraz z gromadami ludzi bezdomnych, żądnych łupu i rozboju, zaczęli napadać miasta i prowincje, siejąc wszędzie pożogę i zniszczenie. Rozumie się, że najwięcej ucierpiały od nich sioła, wioski i ludność uboga. Grozę tego położenia zwiększyły klęski żywiołowe, srogie, śnieżne zimy, nieznane dotąd na zachodzie Europy, nadzwyczajne powodzie i tym podobne, a ich naturalnym wynikiem był głód i ciężkie zaraźliwe choroby. Wskutek tego w Paryżu w ciągu jednego roku zmarło wtedy osiemdziesiąt tysięcy ludzi. Wioska Domremy, w której mieszkali rodzice Joanny d'Arc, położona w Lotaryngii, prawie na pograniczu Niemiec, należała wyłącznie do króla, co w owe czasy nie stanowiło żadnego przywileju. Przeciwnie, plony pracowitego rolnika zabierano najczęściej na żywność dla armii albo na potrzeby królewskiego dworu. Zamieszki wewnętrzne albo niefortunnie prowadzone wojny gorzej się tam, niż gdzie indziej we znaki dawały. To też włościanie tych okolic, nie zaznawszy nic oprócz bezprawia i nędzy, nabierali w tych zapasach z losem wielkiego hartu i pewnej dojrzałości umysłowej. Mieszkańcy Domremy politykowali zawzięcie i należeli do wiernych stronników Delfina, czyli Karola siódmego, gdyż ten tylko tytuł służył królom Francji przed uroczystą ich koronacją. Zamkniętemu w murach miasteczka Szynan księciu dostarczano żołnierzy ochotników, a nawet zaspokajano, w miarę możności, jego materialne potrzeby. Tymczasem królewiczowi Karolowi i jego stronnikom wiodło się coraz gorzej. Anglicy zdobywali coraz więcej miast, a prowincje wierne królewiczowi nie mogły podołać ciężarom wojny. W skarbie brakło pieniędzy nawet na utrzymanie dworu, w końcu musiał królewicz sprzedać klejnoty na opędzenie niezbędnych potrzeb. Zdawało się, że królewicz już niedługo utrzyma się we Francji. W jesieni bowiem tysiąc czterysta dwudziestego czwartego roku przystąpili Anglicy do oblężenia Orleanu, wielkiego miasta nad rzeką Loarą. Była to silna twierdza, powstrzymująca pochód Anglików ku południowi. Gdyby ta twierdza upadła, dla królewicza nie byłoby już innego ratunku, jak ucieczka z ojczyzny. Przygotowywał się nawet do niej, gdy niespodzianie przyszła mu pomoc, jakiej ani on sam, ani nikt inny się nie spodziewał. Zanim jeszcze Anglicy przystąpili do oblężenia Orleanu, otrzymała Joanna od świętego Michała polecenie, żeby udała się do komendanta pobliskiego królewskiego zamku w Vaucouleurs, który miał jej dodać zbrojny orszak, żeby mogła bezpiecznie dostać się do królewicza. O poleceniu tem, jak o wszystkich dotychczasowych objawieniach nikomu nie mówiła, teraz dopiero zwierzyła się swemu wujowi, gdy ten zabrał ją do siebie w gościnę. Ów wuj, człek stateczny, zdziwił się niepomiernie i nie wiedział, co o tem wszystkim sądzić, ale w końcu dał się Joannie przekonać i zaprowadził ją do komendanta królewskiego zamku.
W maju tysiąc czterysta dwudziestego ósmego roku stawiła się przed nim po raz pierwszy, ale komendant ją wyśmiał i kazał wracać do domu. Gdy z początkiem stycznia tysiąc czterysta dwudziestego dziewiątego roku wuj znowu ją zaprosił dla pielęgnowania chorej żony, udała się powtórnie do komendanta zamku, żeby ją do królewicza odesłał, ale i teraz z niczem została odprawiona. Mimo to do Domremy już nie wróciła. Natomiast listownie przeprosiła rodziców, że do domu nie wraca, bo musi słuchać rozkazu Bożego i iść królewiczowi na pomoc. Często przystępując do Komunii Świętej, nieraz całe długie godziny leżała krzyżem przed ołtarzem Matki Boskiej, aż wreszcie swoją pobożnością i wytrwałością przełamała opór komendanta. Stawiła się przed nim po raz trzeci dwunastego lutego, stanowczo się odzywając: w imię Boże, za długo zwlekasz i ociągasz się. Królewicz jest w niebezpieczeństwie, a będzie ono jeszcze większe, jeśli mnie zaraz nie wyślesz. Tym razem komendant usłuchał, a mieszkańcy owego miasta zajęli się przygotowaniem Joanny do wyprawy. W miesiącu lutym tysiąc czterysta dwudziestego dziewiątego roku Joanna, pod opieką sędziwego kapitana Straży Królewskiej, przebywszy piechotą pięćdziesiąt mil w czasie najsilniejszych mrozów, dotarła do Chinon, aby przedstawić swoją misję i zażądać broni, posiłków i władzy naczelnej. Skromna jej postawa i natchnione oblicze, korzystne na królu i mniej uprzedzonych mężach, zrobiły wrażenie, a gdy odezwała się głosem błagalnym, ze łzami w oczach. Dostojni panowie, ponieważ Delfin nie może pośpieszyć na odsiecz zagrożonemu Orleanowi, pozwólcie mi zebrać nowe hufce i wieść je pod sztandarem Francji na obronę kraju. Nie spocznę, aż Karol siódmy w Reims ukoronowanym nie zostanie. Wzruszenie udzieliło się całemu zgromadzeniu i obiecano tej gorącej prośbie zadość uczynić. Jednakże dopiero w dwa miesiące potem, gdy najwyższemu, złożonemu przeważnie z duchownych sądowi przedstawiono wiarogodne a pochlebne świadectwo o życiu Joanny d'Arc, zostało jej powierzonem dowództwo nad parutysięcznym oddziałem wojska, źle wyćwiczonego i niezaprawionego do boju. W pancerzu stalowym, z mieczem u boku i chorągwią w złote lilie haftowaną w rękach, dziewica rycerz dosiadła białego konia i stanęła pod murami Orleanu. Pierwszym jej czynem było wezwanie Anglików do poddania się, a ponieważ wezwanie to pozostało bez skutku, zaczęto wdzierać się na wały i szańce, usypane przez nieprzyjaciela. Atak okazał się niespodziewanym i gwałtownym, a nieustraszoność młodziutkiego wodza tak wielką, że mimo doświadczenia generałów angielskich, nie udało im się powstrzymać popłochu, jaki zapanował między wojskiem na widok nadciągającej odsieczy. Anglicy, pobici prawie na wszystkich punktach, cofnęli się przez most do ostatniego fortu. Joanna dostrzega to, dopędza ich ze swoim oddziałem i lubo raniona już jakąś zabłąkaną strzałą, chwyta drabinę i zatyka chorągiew na zdobytym wyłomie, ze słowami: żołnierze, miasto jest wasze, wchodźcie. Po dokonanym zwycięstwie i rozproszeniu nieprzyjaciół, Joanna prowadzi w triumfie Karola siódmego do Reims i tam obecną jest przy jego koronacji.
Lud wielbił ją, błogosławił i czcią otaczał, możni zazdrościli chwały i powodzenia. W krótkim stosunkowo czasie najważniejsze prowincje powróciły pod panowanie francuskiego króla, ale ponieważ należało wyzyskać zapał powszechny i gotowość do boju zdziesiątkowanej armii na odebranie Anglikom reszty zajmowanego kraju, nie przychylono się do prośb Joanny, która pragnęła porzucić już rycerskie rzemiosło. Zgodziła się na to niechętnie, jakby tknięta przeczuciem, że szczęścia nie zazna już w życiu. Dnia dwudziestego piątego maja tysiąc czterysta dwudziestego roku, w jednej z potyczek z Anglikami, którzy, ścigani wytrwale przez wojska francuskie zawsze pod wodzą Joanny d'Arc ustępowali pięć po pięć z zagarniętej ziemi, Francuzów pobito. W popłochu ogólnym zapomniano o tej walecznej dziewicy, co zagrzewała wszystkich do boju i dopiero z biuletynu przesłanego kanclerzowi okazało się, że wzięto ją do niewoli. Początkowo Anglicy zamknęli Joannę w fortecy Beaulieu, ale gdy wyłamawszy kratę u okna, wyskoczyła na ziemię srodze się kalecząc, przewieźli ją do więzienia w Rouen, gdzie dla rzekomego bezpieczeństwa została przykuta żelaznymi łańcuchami do łóżka i ściany, tak, że wszelka chęć ucieczki, a nawet ruchy jej były udaremnione. Mimo tak ciężkich katuszy, Joanna zdumiewała swoich sędziów i dozorców niezwykłym pogodzeniem się z losem i cierpliwością. W jej czystym, wolnym od podejrzeń sercu, tlała wciąż iskierka nadziei, że prędzej czy później król, a zwłaszcza wydźwignięty z toni przez nią naród francuski upomni się o swoją bohaterkę i wyrwie ją z rąk wroga. Daremne jednak były jej wyczekiwania. Tymczasem Anglikom wiele zależało na tem, aby klęski swoje i przegrane bitwy upozorować wdaniem się w tę sprawę sił nadprzyrodzonych, to jest szatańskich. Chwycili się tego nikczemnego środka Anglicy. Joannie d'Arc, oskarżonej o podobną zbrodnię, duchowieństwo angielskie wytoczyło proces, który trwał przez rok długi i rozegrał się wzruszająco. Za zmowę z diabłem i wzniecenie buntu przeciw królowi Henrykowi szóstemu została skazaną na spalenie żywcem na stosie. Dnia trzydziestego pierwszego maja tysiąc czterysta trzydziestego pierwszego roku niezliczone masy ludu w ponurem milczeniu zebrały się na placu kaźni. Joanna, uklęknąwszy około słupa przygotowanego na stos, raz jeszcze głośno i wyraźnie wyznała swoją niewinność i poprosiwszy kapłana, który jej towarzyszył, o krzyż do ucałowania, zaczęła sama odmawiać modlitwy za konających. Gdy płomienie stosu zaczęły dosięgać ofiarę, ze wszystkich piersi wydarł się straszny krzyk żalu, płakali wszyscy, oprócz sędziów niemiłosiernych i zawziętych, wojsko, lud, nawet kat, któremu przy tem barbarzyńskim dziele łzy oczy zalewały. Zebrane prochy dziewicy orleańskiej rzucono do Sekwany, aby z nich nic jako relikwia dla narodu nie pozostało. Pokolenia następne śmierć tę pomściły, gdyż wieśniaczkę z Domremy cały świat uważa za chlubę Francji. Kościół katolicki, zaliczywszy ją do rzędu błogosławionych, zgodził się, aby jako patronka Francji w poczet świętych policzoną została.
Odtąd przez cztery przeszło stulecia utrzymywała się wśród ludności francuskiej pamięć o bohaterstwie Dziewicy Orleańskiej nader żywa, zwłaszcza w samym mieście Orleanie, w którym co roku obchodzono ósmego maja uroczystym nabożeństwem i procesją pamiątkę ocalenia miasta. Pamięć o bohaterstwie Dziewicy Orleańskiej rozszerzyła się także po innych krajach, bo rozmaici pisarze w różnych językach głosili jej chwałę, jej poświęcenie dla ojczyzny i bohaterstwo narodowe. O cnotach chrześcijańskich Joanny d'Arc mniej pisano, bo też mniej o nich wiedziano. Dopiero przed sześćdziesięcioma laty, gdy jeden z uczonych francuskich ogłosił drukiem akta obydwu procesów w sprawie Dziewicy Orleańskiej, wystąpiły na jaw w całej pełni jej heroiczne cnoty chrześcijańskie. Odtąd poznano dokładnie nie tylko wielkie historyczne czyny błogosławionej, już świętej Joanny, ale poznano z taką dokładnością, jak rzadko u której świętej, także całe jej życie duchowe, jej słowa, a często nawet myśli, opromienione światłem świętości. Od tego też czasu wszyscy czciciele Dziewicy Orleańskiej zaczęli się krzątać gorliwie, żeby Kościół Święty cześć tę publicznie zatwierdził. Pierwsze zabiegi w tym względzie poczyniono we Francji przed czterdziestoma laty, gdy z okazji uroczystości ósmego maja biskup orleański wraz z dwunastoma innymi biskupami zwrócił się z prośbą do Piusa dziewiątego, żeby sprawę Joanny d'Arc zbadać polecił i na publiczną jej cześć zezwolił. Mimo to za papieża Piusa dziewiątego niewiele w tej sprawie można było zrobić, bo różne ważne wypadki, zwłaszcza wojna francusko-niemiecka i wojny we Włoszech, które papieżowi całe państwo wraz z Rzymem zabrały, stanęły temu na przeszkodzie. Dopiero Leon trzynasty w lutym tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku wyznaczył komisję dla beatyfikacji Joanny d'Arc, której od tego czasu przysługiwał tytuł czcigodnej. Po długich i bardzo szczegółowych badaniach tej komisji ogłosił Pius dziesiąty szóstego stycznia tysiąc dziewięćset czwartego roku dekret o heroicznych cnotach Dziewicy Orleańskiej. trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset ósmego roku uznał trzy cuda zdziałane za jej przyczyną za zupełnie pewne. Wreszcie osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewiątego roku policzył ją w poczet błogosławionych i wskazał światu chrześcijańskiemu nowy wzór, jak trzeba walczyć o Królestwo Boże. Natomiast szesnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego roku Joanna d'Arc została kanonizowana przez papieża Benedykta piętnastego na świętą Kościoła katolickiego. Święta Joanno d'Arc, módl się za nami. Amen. Kochani, nauki katolickie rozrastają się dzięki Wam, wiele osób się nawraca, dla tysięcy osób jesteśmy pomocą w rozwoju duchowym, wychowaniu, poznaniu na nowo wiary katolickiej, a ku temu potrzebne jest Wasze wsparcie modlitewne i materialne, za które z całego serca ogromne Bóg zapłać. Miesiąc czerwiec jest miesiącem poświęconym specjalnej czci wobec Serca Jezusowego. Zachęcamy do uczestniczenia w nabożeństwach ku czci Serca Jezusowego, a także o modlitwę za Polskę i w obronie Krzyża Świętego.
Na naszym kanale znajdziesz naukę o uroczystości Najsłodszego Serca Jezusowego, serdecznie zachęcamy do wysłuchania tej nauki. Jeżeli nauki pomagają też Tobie i chcesz przekazać dobrowolną jałmużnę dla rozwoju nauk i ku większej chwale Bożej, to możliwości przekazania jałmużny znajdziesz w opisie filmu. Jeżeli nas już wspierasz, to zachęcamy do włączenia wsparcia cyklicznego co miesiąc, dzięki temu możemy lepiej zaplanować nasze dalsze działania. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, to napisz do nas przez formularz kontaktowy w opisie filmu. Przypominamy, że za każdego darczyńcę i bliskich sercu darczyńcy odprawiana jest msza święta. Jeżeli jeszcze nie należysz do grona członków Nauk Katolickich, link do zapisu znajdziesz w opisie filmu. Linki do przekazania dobrowolnej jałmużny oraz do zapisania się do nauk znajdziesz w opisie filmu. Chcesz zrobić coś dobrego? Wyślij te nauki do znajomego.